Aiden Wilson Tozer? Nie pozwól mi żyć w błędzie. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem. Na ostatek odłożono dla mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu odda Pan, sprawiedliwy sędzia, a nie tylko mnie, ale i wszystkim, którzy umiłowali pojawienie się Jego. Drugi list Tymoteusza 4, 7, 8. Wolę teraz wracać do domu, niż żyć dalej, jeśli życie byłoby stratą czasu Bożego i własnego. Przez lata praktykowałem pisanie wielu moich żarliwych modlitw do Boga w małej książeczce. Książeczce, która jest teraz bardzo zniszczona. Nadal często sięgam do petycji zapisanych w tej książce. Często przypominam Bogu o moich modlitwach. Jedną z modlitw w mojej książce, którą Bóg doskonale zna, bo często ją wspominam, wygląda następująco. O Boże, pozwól mi raczej umrzeć, niż iść z dnia na dzień w złą stronę. Nie chcę zostać nieostrożnym, cielesnym starcem. Chcę żyć w słuszności, aby umrzeć z przeświadczeniem, że wszystko, co robiłem, było dobre. Panie, nie chcę, aby moje życie zostało przedłużone, że nie podążam drogą do tego, aby uwielbić Cię przez wszystkie moje dni. I nie jest to moją jedyną misją. Jak pamiętacie z drugiej księgi Kronik, w 20 rozdziale Pan dał Ezechiaszowi 15-letnie przedłużenie życia. Jednak przywrócony do zdrowia i wigoru Ezechiasz zhańbił siebie i zhańbił Boga, zanim umarł i został pochowany. Nie chciałbym dodatkowych 15 lat, żeby się ześliznąć i zhańbić mojego Pana. Wolałbym teraz udać się do domu Bożego i żyć dalej, jeśli życie byłoby stratą czasu Bożego i własnego. Jezus jest Panem. Panie, pomóż mi, abym zakończył moje życie słusznie i dobrze. Amen.